Wywóz odpadów, selektywna zbiórka odpadów, utrzymanie czystości i porządku. MPO. Dbamy o środowisko. Zamierzacie Państwo dać chwilkę wytchnienia swoim pracownikom? Regionalne Centrum Sportowe w Lubinie zorganizuje dla Was imprezę firmową dla pracowników oraz ich rodzin. Skoczna muzyka, smaczne jedzenie, gry i zabawy dla dzieci i dorosłych oraz miła obsługa i to wszystko w rozsądnej cenie. Organizujemy festyny na naszych lub wskazanych przez Państwa obiektach. Wypożyczamy również mobilną scenę, dmuchańce dla dzieci, hale namiotowe i ławostoły, mega piłkarzyki i wiele innych urządzeń do zabawy. Każdą imprezę wyceniamy indywidualnie. Więcej informacji na www.rcslubin.pl.
Rośnie konkurencja polskiej miedzi. KGHM stara się nie tylko o przedłużenie koncesji na obecnie eksploatowanych obszarach, lecz również o pozwolenie na rozpoznanie i ewentualne wydobycie w tzw. Starym Zagłębiu oraz w okolicach Bytomia Odrzańskiego. Wszystko w rękach właścicieli i samorządów, których dotyczy sprawa nowych koncesji. Szef miedziowej Solidarności Józef Czyczerski uważa wejście zagranicznej konkurencji na rynek miedzi w Polsce za błąd na szczeblu ministerialnym. KGHM stara się o koncesję na dwóch płaszczyznach. W przypadku obecnie eksploatowanych złóż decyzja należy w tej chwili do samorządów. Gminy, na terenach których wydobycie miedzi ma być kontynuowane, muszą sprawdzić, czy wnioski koncesyjne zgadzają się z ich planami przestrzennego zagospodarowania. W kwestii tych koncesji szef Polskiej Miedzi jest spokojny.
Tutaj nie będę zbytnim entuzjastą, a raczej realistą. W tym roku zgodnie z planem tę koncesję uzyskamy.
Trochę bardziej nerwowo wygląda sprawa z koncesjami na drugiej płaszczyźnie. Chodzi m.in. o nowe obszary jak Głogów Bytom Odrzański czy Stare Zagłębie w pobliżu Bolesławca. Szef Polskiej Miedzi przyznał, że są to tak zwane koncesje na przyszłość, które byłyby realizowane za 30, a nawet 40 lat. Jednak tu o pozwolenie może być już dużo trudniej. Na przykład o trzy obszary pomiędzy Głogowem a Grębocicami oprócz KGHM wystąpiła także konkurencja.
Bezpośrednio, jeżeli chodzi o monoklina, więc tam, gdzie dzisiaj jesteśmy, czyli to jest rejon Głogowa i bardziej na północ, jak również w Starym Zagłębiu Miedziowym rejon Bolesławca. Niedawno się dowiedziałem, że nasza konkurencja też zgłosiła chęć ubiegania się o koncesję na te obszary. No ale z konkurencją trzeba żyć, tego się nie boimy i po prostu niech zwycięży najlepszy, który daje samorządom, właścicielom przede wszystkim lepsze warunki. I myślę, że tak do tego trzeba podchodzić, a więc spokojnie róbmy swoje.
Pojawienie się konkurencji w tym sektorze polskiej gospodarki jest według szefa miedziowej Solidarności nieporozumieniem, które może okazać się dla KGHM bardzo kosztowne.
Była taka sprawa związana z Z inwestycją pod nazwą Strzelecki, to jest firma z Australii, która dostała sąsiednie działki, które posiadał KGHM, z koncesją na poszukiwania i wydobycie, gdzie wszyscy wiedzieli, że to jest tylko takie ściemnianie, bo nikt nie będzie przecież inwestował w kopalnię, że to jest tylko i wyłącznie przejęcie działki i potem ewentualnie zaproponowania, by KGHM skorzystał i odkupił działki po no, oczywiście odpowiednim przepłaceniu za działkę, za koncesję.
Według związkowca za pojawienie się zagranicznej konkurencji w tak strategicznej branży, jaką jest przemysł wydobywczy, odpowiada rząd.
Nikt nie panuje w Polsce, są przecież służby po to powołane, aby kontrolować, co się dzieje z dobrem narodowym, jakim jest ruda miedzi, że tu jest to tak zwany wolny rynek. Wykorzystują to ludzie, którzy mają wejścia w Ministerstwie Ochrony Środowiska i ubiegają się o działki, a dla nas będzie to zagrożenie przy rozwoju.
Jest kilka zagranicznych firm, które konkurują w tej chwili z KGHM w zakresie polskich koncesji. Jedną z nich jest celowa spółka miedzi Copper Corporation, która należy do kanadyjskiego funduszu Lumina Capital. Dyrektorem generalnym Miedzi Copper jest były prezes KGHM profesor Stanisław Speczik.